Siemano, z tej strony Dobrosina 4567. Dzisiaj będziemy jechać windami na Piotrkowskiej 249/251 w Łodzi. Jesteśmy na Piotrkowskiej 249/251 w klatce A. Mamy tutaj Wertheima, zmodernizowanego przez Zremba. Tu ma napisane Wertheim, ale słabo widać. Jedziemy. No. Jest to przedwojenna winda Wertheim, która pochodzi z 1937 roku. Winda, silnik ma dwubiegowy i została zmodernizowana przez Zremba. Dobra, jeszcze raz wjedziemy na trzecie i na parter i idziemy do klatki B. Ciekawy ten Wertheim. Idziemy do klatki B. A teraz jesteśmy na Piotrkowskiej 249/251 w klatce B. I tutaj również mamy Wertheima zmodernizowanego przez Zremba. O, ale te drzwi otwierają się już w drugą stronę. Dźwig pochodzi z 1937 roku i został zmodernizowany przez Zremba. Taki Wertheim. Wertheim. O, ta już ma na progu.
Jedziemy. O, ten też ma silnik dwubiegowy. O, patrzcie, ta winda nie ma pierwszego piętra. Dobra, wjadę sobie na drugie i tam kończę odcinek. Ciekawe te windy. Ale silniki mają dwubiegowe, nie jedno. A w tym odcinku były dwie przedwojenne windy Wertheim z 1937 roku po modernizacji przez Zremba. Dzięki za oglądanie.